Jedyna rzecz, jaką, jakiej daję wyraz, i to tak, wiesz, naprawdę solidnie, to jest sprawa społeczności L G B T, którą staram się bronić we wszystkich programach Onetu i staram się punktować ministra Czarnka, którego uważam za homofoba i człowieka, który jest no, absolutnie nie na swoim miejscu.
Mhm. Mhm.
Znaczy w ogóle nie, powin-, nie powinna homofobia istnieć. Natomiast jeżeli pojawia się w przypadku ministra edukacji, który ma wpływ na to, jak wygląda szkoła, która przecież pełni też rolę wychowawczą, czy funkcję wychowawczą, to jest totalna moja niezgoda, ale też niezgoda na ignorancję.
Mhm.
Więc jak tylko mi się pojawia polityk PiSu, to jakoś tak, wiesz, przemycam te historie z-, związane jako gość.
Jak się pojawia jako gość w, w Onecie.
Tak, tak, tak.
Mhm. To też...
Tak, to bo, bo, bo wiesz, no, no po prostu tu nie ma mojej zgody i, i ciężko się pogodzić z tym, że nie wiem, powstaje ustawa Stop L G B T, że można będzie być może, tak jak wiesz, na Węgrzech to się stało, przecież prawo tam takie jest, że nie wiem, będą karani ludzie, którzy się kochają i okazują sobie uczucia publicznie, to, to, to za to będzie kara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiesz, i nie, nie ma też mojej zgody na to, żeby młodzi się tak straszliwie tym frustrowali. No przecież, wiesz, ponad siedemdziesiąt procent młodych ludzi L G B T miało myśli samobójcze. To się nie bierze znikąd.
Mhm. A zdarza się, że podczas takich rozmów polityk PiS przyznaje ci rację? Czy jest ciągła polityka, wiesz, i trzymanie gardy wysoko?
Nie, wiesz, ja też nie mam takich cech, które powodują, że ja tam, wiesz, przegryzam aorty. <laughs> Ja jestem raczej łagodna i, ale dzisiaj na przykład miałam rozmowę z posłem Kanthakiem, który powiedział, że on jako on, a jest przecież z Solidarnej Polski tworzącej koalicję z PiS-em, nie zagłosuje za ustawą Stop L G B T.
Mhm.
Oczywiście zagłosuje za tym, żeby ona przeszła dalej i była procedowana w Sejmie, no bo to jest przecież projekt społeczny, ale już za samą ustawą ograniczającą możliwość wyrażania swoich poglądów publicznie, czyli na przykład, bo tam jest, wiesz, zakaz ma-, marszów równości, to już będzie przeciw.
Mhm. Tak. Że, że przeciw.
Tak.
No ale to też nie wiadomo, bo potem przyjdzie instrukcja z góry, <laughs> es em esy.
<laughs> Wiemy już, tak. Szukanie większości.